Książkę tę napisał pan, który nazywa się James Norbury, a książka ma tytuł Podążaj za księżycem. Świt. W górach rozgościła się zima. Wielka rzeka toczyła swój nurt głęboka i przejrzysta, a ze wszystkich drzew tylko sosny zachowały ciemne, sztywne od wosku igły.
Naprawdę jest dziwny. Zawsze wymyśli coś takiego, że nie wiadomo, śmiać się czy płakać. Niedawno na lekcji rysunku pani kazała nam narysować zimę. Temat łatwy i przyjemny. Wszyscy zabrali się ochoczo do pracy. Waldek też wyjął blok, kredki, farby, spoglądał w okno, myślał, a w końcu oddał pani pustą kartkę. Co to jest?
Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. Przepraszam, a tranu nie piłem? A uszu dzisiaj nie myłem? A nie urwałem guzika? A nie pokazałem języka? A nie chodziłem się strzyc? To wszystko nazywa się nic? Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień.
Раптом з високості ринув на отару орел, ухопив кігтями ягня, шугнув з ним у небо і полетів на неприступну скелю, де мав гніздо. Побачила се ворона та й думає: бач, як легко здобув орел поживу.